Odpocząć jeden dzień. Na wstępie chciałbym podziękować nowemu subskrybentowi i osobie komentującej. Dla was to pewnie drobnostka, ale dzięki temu poczułem, że to, co robię, zaczyna mieć większy sens. Bardzo dużo słyszę o detoksie dopaminowym i zamierzam sam przeprowadzić na sobie eksperyment przez jeden dzień. Jednak jeden dzień wydaje mi się, że to za mało, więc zrobię to przez 3 dni. Założenia detoksu. Czas trwania 3 dni. Całkowite wyeliminowanie telefonu. Jedynie połączenia telefoniczne i niezbędne SMS-y. Nie wchodzenie na social media. Nie oglądanie śmiesznych filmików. Codzienne spisywanie, jak się czuję i co robiłem. Jedyny kontakt z komputerem poza pracą to przygotowywanie filmików i opowiadanie o tym, jak się czuję. Wieczorami gram w grę i chciałbym dalej w nią grać, ale przemyślałem to. Skoro ma być to dopaminowy detoks, to dam radę i odpuszczę sobie granie choć przez 3 dni. Czemu chcę to zrobić? Dlatego, żeby powrócić na właściwe tory. Od razu chciałbym założyć na te 3 dni, co w ramach zaoszczędzonego czasu chciałbym zrobić. I jedynie co przychodzi mi na myśl, to ćwiczenia fizyczne, wyjście na spacer lub ćwiczenia, minimum 15 minut. Opcje na spędzanie czasu, które mi pozostają na ten moment, to książka, pisanie, gry planszowe i pewnie pojawią się jakieś inne. Postaram się spisywać wszystko, byście widzieli, co takiego wymyśliłem. Mój stan na teraz, gdzie mamy godzinę 12 dnia 04.12.2023, poniedziałek, to niewyspany. Oglądam wieczorami seriale, filmy do późna. Spięte ciało. Nie ćwiczę, nie ruszam się za wiele, tylko komputer i telefon. Ogólne zmęczenie. To pewnie powyższe dwie rzeczy się na to składają. Zaniepokojenie. Już na samą myśl czuję się zdenerwowany, że nie będę mógł zagrać wieczorem w grę, że nie będę mógł sobie włączyć serialu czy obejrzeć czegoś na YouTubie. Niepewność. Martwię się trochę, że mi się nie uda. Więc zaczynamy teraz i kończymy to w czwartek o 12. Chciałbym jeszcze wyjaśnić moje podejście do detoksu dopaminowego. Nie chodzi mi o to, by wyeliminować wszystko, co sprawia mi radość i przykładowo żyć o samej wodzie i chlebie. Ta próba ma być zdrowa i wydaje mi się, że nie byłoby to dobre, gdybym zrezygnował z wszystkiego, co sprawia mi przyjemność, a właśnie zastąpił niezdrowe, krótkotrwałe źródła dopaminy tymi trudniejszymi, dłużej trwałymi. Stąd ta zmiana scrollowania YouTube'a, shortsów na czytanie książki, obejrzenie filmu na Netflixie na spacer, granie w grę komputerową na grę planszową, która wymaga skupienia i pomyślenia.
social media, na rozmowę z najbliższymi czy znajomymi, bezrefleksyjne patrzenie się w ekran, na zastanowienie się nad sobą, swoim życiem i aktualnymi celami. Na ten moment te 3 dni wydają się strasznie długie, choć dopiero się to zaczęło. W ciągu przygotowania tego odcinka już 2, jak nie 3 razy chciałem odpocząć, włączając sobie jakiś filmik na YouTubie, czy wejść na media społecznościowe. Mam nadzieję, że nie zagapię się, a jeżeli by tak się zdarzyło, to dam wam znać. Jeżeli chcielibyście sami tego spróbować, to dajcie znać, jaki macie plan i jak wam idzie. Jeśli wydaje się to dla was za dużo, to warto byłoby zrezygnować lub ograniczyć choć jedną rzecz. A może nie macie problemu z tym lub już od dawna zwracacie uwagę na zagrożenia XXI wieku.